Przed nami jedno z bardziej znanych miejsc, jeśli chodzi o okolice poza Ammanem w Jordanii, czyli gorące źródła. Są faktycznie tak gorące, że stanie czy leżenie pod tym jest możliwe tylko przez kilka sekund, chyba że się już jest, nie wiem, wytrawnym, yy, wytrawnym, nie wiem kim, osobą, która jest odporna na te gorąco w każdym razie. E, tak jak ta pani, nie wiem jak wytrzymuje, żeby tam leżeć. To nie są ciepłe źródła, one są naprawdę, naprawdę gorące. Tam jest też takie dużo, dużo mniejsze po prawej stronie. Naprawdę fantastyczna rzecz, fantastyczne przeżycie. Polecam mocno każdemu, żeby odwiedził, jak to będzie miał możliwość.